Życie nocne w Pjongjangu. Mit czy rzeczywistość? Czy wiesz, że w stolicy Korei Północnej, Pjongjangu, istnieje tajemnicze życie nocne prawie nieznane światu zewnętrznemu? Czy to prawda, że kobiety w tym mieście prowadzą ukryte życie za surowymi zasadami reżimu? Czy mówimy tylko o micie? I jak wygląda życie nocne w mieście, w którym prywatność prawie nie istnieje? Jeśli jesteś zafascynowany tajemnicami, ciekawostkami i historiami ukrytymi za zasłonami świata, nie zapomnij zasubskrybować kanału i polubić tego filmu. Zostań do końca, ponieważ zamierzamy ujawnić wszystkie sekrety nocnego życia Pjongjangu i obiecuję, że będziesz zaskoczony. Kobiety w Pjongjangu, pomimo ograniczeń, jakie napotykają, mają swoje własne sposoby na cieszenie się życiem nocnym. Ale ta przyjemność jest daleka od koncepcji życia nocnego, którą mamy w innych częściach świata. W Korei Północnej scena życia nocnego nie jest prowadzona otwarcie i głośno, ale raczej w dyskretnych miejscach, o strukturze zgodnej z zasadami narzuconymi przez reżim. Ale co z zachodnim postrzeganiem tego, co tak naprawdę wiemy o nocnym zachowaniu kobiet w tym mieście? Pierwszą rzeczą, którą należy zrozumieć, jest to, że wszystko w Pjongjangu jest pod stałą kontrolą. Kobiety nie mają swobody poruszania się w taki sam sposób, jak w krajach zachodnich. Życie nocne jest regulowane i nieczęsto można zobaczyć duże wydarzenia publiczne, takie jak koncerty, zatłoczone kluby lub bary w stylu innych stolic. Jednak nie wszystko jest tak ciemne, jak się wydaje. W rzeczywistości istnieje kilka ekskluzywnych miejsc, w których kobiety należące do elity kraju mogą cieszyć się wolnym czasem. Miejsca te bardzo różnią się od centrów rozrywki, które wyobrażamy sobie w innych częściach świata. Mówimy o ekskluzywnych restauracjach, kawiarniach i salonach dla małej elity reżimu, gdzie noc może być przestrzenią do oderwania się, ale zawsze w kontrolowanym środowisku. Kobiety należące do tych kręgów często mają dostęp do pewnych przywilejów. Nie są to zwykłe kobiety, ale te, które osiągnęły korzystną pozycję w systemie politycznym lub gospodarczym kraju. Dostęp do tych ekskluzywnych miejsc jest również uzależniony od ich zachowania i lojalności wobec reżimu, co nasuwa pytanie, ile jest wolności w nocnym życiu Pjongjangu. Pomimo tej kontroli, Pjongjang ma specyficzną tradycję, która skłania nas do refleksji na temat kobiet i ich roli w życiu społecznym kraju. W przeszłości kobiety odgrywały kluczową rolę w działalności kulturalnej i dyplomacji kraju. W minionych dziesięcioleciach niektóre z najbardziej wyrafinowanych działań w mieście były organizowane przez kobiety reżimu, zwłaszcza te związane z wysokim społeczeństwem. Niewiele osób wie, że w niektórych miejscach w Pjongjangu prywatne kawiarnie i salony mają specjalny program, który obejmuje występy artystyczne i muzyczne.
Tutaj kobiety nie tylko cieszą się wieczorną atmosferą, ale także biorą aktywny udział w występach. Jednak podobnie jak wszystko inne w Korei Północnej, działania te nie są spontaniczne, ale ściśle zorganizowane i zarządzane przez państwo. Jednak to, co jest naprawdę kontrowersyjne w życiu nocnym w Pjongjangu, to postrzeganie, że w niektórych przypadkach kobiety mogą cieszyć się odrobiną wolności w tych przestrzeniach, choć nie w sposób, do którego jesteśmy przyzwyczajeni. Przestrzenie życia nocnego w Pjongjangu nie służą po prostu do zabawy, ale do bycia widzianym i w wielu przypadkach do realizacji programu politycznego. I nie ogranicza się to tylko do elitarnych kobiet. Chociaż nie jest to powszechne, istnieją pewne doniesienia, że kobiety z klasy średniej, które osiągnęły pewne przywileje w ramach systemu, mogą czasami uczestniczyć w życiu nocnym. Oczywiście działania te są zawsze zgodne z ideologią reżimu, a prywatność prawie nie istnieje. Jeśli podoba Ci się ta wycieczka, koniecznie polub wideo i podziel się nim ze znajomymi, którzy również chcą się czegoś dowiedzieć. Idziemy dalej. Ważne jest, aby zrozumieć, że w społeczeństwie, w którym kontrola jest tak silna, nawet najbardziej prywatne działania są pod wpływem oczekiwań społecznych i politycznych. Kobiety są nie tylko postrzegane jako symbol piękna lub konformizmu, ale także odgrywają kluczową rolę jako strażniczki wizerunku reżimu. Interakcje społeczne, nawet w nocy, stają się przedłużeniem tej roli. Kim są kobiety, które uczestniczą w tych spotkaniach? Są to kobiety, które reprezentują wartości i publiczny wizerunek rządu. Nie oznacza to jednak, że wszystkie kobiety dostosowują się do tych ról. W sercu Pjongjangu, gdzie ograniczenia wydają się bardziej intensywne niż gdziekolwiek indziej na świecie, niektóre kobiety znalazły dyskretne sposoby na zaznaczenie swojej niezależności. Czasami zbierają się w małych grupach, aby dzielić intymną przestrzeń, ale zawsze ze świadomością, że każdy ich ruch może być obserwowany. Niewielu wie, że prywatne wydarzenia, od uroczystych kolacji po małe występy kulturalne, odbywają się w określonych miejscach w Pjongjangu, wszystkie starannie zaplanowane i zawsze w ścisłych ramach reżimu. Wydarzenia te nie są dla wszystkich, ale dla tych, którzy mają dostęp do elity, która wykazała się lojalnością i zaangażowaniem w system. Tak więc, podczas gdy w innych częściach świata życie nocne to przede wszystkim bary i nieskrępowane imprezy, w Pjongjangu wszystko ma atmosferę kontroli i powściągliwości. Miasto, znane z surowej dyscypliny, wydaje się rezerwować swoje życie nocne tylko dla tych, którzy osiągnęli wysoki status społeczny lub polityczny.
Ale co z kobietami spoza tego uprzywilejowanego kręgu? Czy mogą cieszyć się nocnym życiem, nawet na małą skalę? Prawdą jest, że większość kobiet w Pjongjangu nie ma możliwości korzystania z życia nocnego poza ścisłymi parametrami narzuconymi przez reżim. W rzeczywistości, przy wielu okazjach wydarzenia, które można nazwać imprezami, są organizowane wyłącznie przez organizacje rządowe, a kobiety uczestniczą w nich w sposób nadzorowany i kontrolowany, czasem w towarzystwie funkcjonariuszy partyjnych. Ale czy to wszystko, co czeka kobiety w Pjongjangu? Niekoniecznie. To, co naprawdę zaczyna się wyłaniać, to bardziej złożony obraz życia kobiet w Pjongjangu. Pomimo ograniczeń istnieją oznaki, że w cieniu tego kontrolowanego społeczeństwa kobiety szukają sposobów na cieszenie się życiem, a nawet nocnym życiem. Dzięki relacjom uciekinierów i zeznaniom tych, którzy uciekli z kraju, wiadomo, że wiele kobiet w Pjongjangu, choć nie może żyć tak, jakby chciały, wciąż szuka subtelnych sposobów, by poczuć się wolnymi, choćby przez kilka godzin. Niektóre z tych świadectw ujawniają, że kobietom czasami udaje się uzyskać dostęp do ukrytych kawiarni lub małych prywatnych spotkań, gdzie mogą się zrelaksować bez ciągłego nadzoru władz. Te małe akty społecznego buntu są możliwe dzięki sieciom zaufania, które są utkane w mieście. Ale co jeszcze mogą zrobić kobiety w Pjongjangu, skoro system zamknął przed nimi tak wiele drzwi? Fascynujące jest obserwowanie, jak życie kobiet w Pjongjangu dostosowuje się, nawet w tak sztywnym systemie. Podczas gdy idea życia nocnego, jaką znamy, może brzmieć w tym kontekście jak mit, w rzeczywistości kobiety w jakiś sposób znajdują własne przestrzenie, własne chwile wolnego czasu, choć zawsze w cieniu, na marginesie systemu. Krótko mówiąc, życie nocne w Pjongjangu nie jest takie, jak sobie wyobrażamy, ale z pewnością nie jest nieobecne. Kobiety w stolicy Korei Północnej muszą zmagać się z reżimem, który kontroluje prawie każdy aspekt ich życia. Ale podobnie jak w innych częściach świata, potrzeba spotkań towarzyskich i cieszenia się odrobiną wolności utrzymuje się. Znajdują sposoby na życie, aby uciec od ograniczeń nawet w ciemności nocy. Prawda jest taka, że życie nocne w Pjongjangu nie jest ani mitem, ani całkowicie otwartą rzeczywistością, ale mieszanką obu. Ukryta rzeczywistość, w której życie towarzyskie i poszukiwanie chwil ulgi odbywa się w zupełnie innym kontekście niż w innych krajach. Jeśli zaskoczyło Cię to, co dziś odkryliśmy, nie zapomnij polubić filmu, udostępnić go znajomym i zasubskrybować, aby zobaczyć więcej historii takich jak ta. Co o tym sądzisz? Czy chciałbyś dowiedzieć się więcej o ukrytych ciekawostkach w innych krajach? Zostaw nam komentarz i do zobaczenia w następnym filmie.